Dzień dobry. Przyjechałam, znowu mnie nie było dwa dni. Bo ja teraz muszę się mm, troszkę odpoczywać, regenerować siły, bo ja jestem po tym całym sezonie zmęczona, tą ciągłym dojazdem tutaj i pracą cały dzień, y, czy upał, czy nie upał. Tak już tu byłam, no to robiłam, no bez sensu siedzieć, nie? Jak się już przyjechało parę kilometrów. Także, no tak, popatrzę, o, o, oglądam, co, co tu jest. Byłam na, na warzywkach tam właśnie. I nawet jak to skrzynki, tam gdzie zrobiłam poplon po marchwi, to podlałam teraz, bo tak sucho. Jestem w szoku, no ale w skrzynkach niestety ziemia szybciej wysycha, a szkoda. No jak gdybym nie musiała skrzynek, to, przypu- to bym po prostu nie robiła skrzynek, bym normalnie w ziemi uprawiała. No ale po prostu z uwagi na tą moją glinę, to musiałam tutaj y, troszkę podnieść teren, żeby mieć jakąś czarnoziem sobie przywieźć, komp- kom- kompostową ziemię. No i tak myślę sobie, że chyba usunę już tą dynię, bo to tak już nie wygląda fajnie. Pozrywam te ostatnie dynki, które tutaj mam, te ozdobne. Z tej strony tam widziałam i z tej strony jeszcze. O, to jeszcze pozrywam te dynie ostatnie. No. Tak? Folcia też? Widzę, że cukinie urosły, ale im szybko poszło. Naprawdę były tak malutkie, jak byłam ostatnim razem. Jestem w szoku. I tam jeszcze też widzę więcej cukinii. No i jeszcze widzę tu moje, tam też. No nie do przejedzenia, ale ja póki co zostawiam te wszystkie krzaki, yy, bo wtedy mam ziemię chociaż zakrytą, te chwastów nie ma, a to to mnie przeraża, nie? Ten. To jest zielono yy, od skrzypu. Po prostu skrzyp wszędzie, nie? Traw, trawnika tu nie trzeba mieć, bo tutaj jest skrzyp i on tak, tak, tak zadarni, że tu będzie zielono. No i po deszczach oczywiście, jak padało w zeszłym tygodniu, jeszcze kałuża stoi, bo glina jest u mnie, nie? Muszę pozbyć się tej dachówki, bo potrzebna jest paleta do oddania. I to jest ciężkie jak smok. Nie wiem, no trzeba ręcznie przełożyć ją, bo się nie da inaczej. Ciężka. No dobrze. Hmm, idę zobaczyć moje arbuziki. <laughs> Widać mój cień, może tak o bokiem troszkę zrobię. No, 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 ale, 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 ale ładnie. No ten, no przepie-, no z daleka go widać. Wow. A, nie przyjedzie się dwa dni. E, dwa dni przerwy.
Ojejku, ten bardzo ładny. Ale jak tutaj już liście zaczęły. O, widać liście. Oj, tutaj, bo tak stanę bokiem. Liście, nie? Już yy, tak więdną. Do zbioru będzie. No tamten jaki gigant, tam za tą deską. <laughs> Nie wiem, czy to widać. Do zbioru. O jeny, no tamten jest ogromny. Ostatnio tu byliśmy, to padało. W niedzielę byłam. Ale przed południem tylko. No padało, ale popodkładaliśmy znowu pod te arbuzy coś. Dziś jest wtorek. Jutro mnie nie będzie. No. Biedronki chodzą, to chyba znaczy, że są mszyce, co? O matko, znowu stanęłam tak niefortunnie i mnie widać zamiast tu arbuzy. <laughs> Cała ja, nie? No. Filmowiec. <laughs> No, no dobrze, no więdną już, już chyba to już ich pora tych liści. Nie znam się na tym dokładnie, no bo na pewno mokro mają, więc przypuszczam, że to już jesień. No tak, dzisiaj właśnie jeszcze mam zamiar powozić tą ziemię taczką i tutaj rozsypać. Tu będzie płotek zrobiony i podniesione znowu grządka, bo muszę truskawki tutaj zrobić. Jeszcze pomidory dadzą radę dojrzeć, bo to pozrywane już, ale jeszcze są zielone. Zobaczymy. Może to też już sprzątnę, nie? Bo to straszy. Bo tu jeszcze były <laughs> meloniki jakieś. Nie, no ja już to pozbieram i tu zrobię porządek. Jak mi się uda. No i w każdym razie chcę tą ziemię tu powozić. Tu już powoziłam też. <laughs> To wygląda jak jakieś groby, nie? Takie moje skojarzenie. No a co zrobić? Ale tak po długości. O, i teraz przyszłam na to drugie tutaj miejsce moich arbuzów. No są ogromne, nie? No, ważne, żeby były w środku dojrzałe, nie? Bo my już takiego wielkiego zerwaliśmy, a się, nie, a się okazało, że mógł jeszcze dojrzewać. No, także z tymi arbuzami to różnie. Chciałabym tego Charlestona Greya, bo ja jeszcze go nigdy nie jadłam. Nawet nie wiem, jak smakuje. Hmm, idę tamtego odkryję. No tam są pochowane w liściach. No ma być teraz dwa tygodnie słoneczko, więc a tam widać tego wielkiego, <laughs> jaka górka. Super. O, cześć. Ale to fajnie wygląda. Tak z daleka, tak wystaje coś. No i tutaj tego odkryję, bo o, tak padało i ja go tu... O, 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 tak. Ale cieszą takie arbuzy. Chciałabym, żeby podojrzewały, żeby jeszcze... O, tam jest też duży. O, no tam jest duży.
Ja nie wiem, czy mam zrywać, jak się powtarzam, ale... Bo mój mąż jeszcze poczekaj, jeszcze poczekaj, nie, jeszcze to za wcześnie. No ja tak go słucham, nie? On też sam nie wie. Ale on jeszcze myśli, że im dłużej, tym lepiej. No, nie wiem, czy to prawda. No, tak to wygląda. Ale powiem szczerze, że jak się y, nie jest dwa dni, to, to już taka różnica, jakby się przynajmniej tydzień albo, albo, albo więcej nie było. Ja jestem w szoku, jak wszystko rośnie. No pomijając o tych chwastach, to ja w ogóle nie mówię, nie? Ale w ogóle jaka mi się tutaj dżungla zrobiła. O, moje proszę te zawilce. Tak się trochę przechyliło, one są takie lila, taki lila kolor mają. I takie pełne, no przepiękne. I tam oczywiście jeden krzak, pewnie jakiś przez pomyłkę został tu wsadzony, go wysadzę i posadzę do tamtych. Powolałam, żeby mi tak y, się nie mieszały. Tu jest taki lila właśnie. Mm, piękne są te. Ja uwielbiam zawilce, zawsze lubiłam. Także y, no się trochę przewrócił po tych wiatrach, bo on też jest wysoki. A tutaj jest też wysoki, ale biały. Ale nie, no on też jest pełny, tak, bo ja go rozsadzałam w tym roku. I dał radę. U mnie wszystkie zawilce mają żółte liście, ale dlatego, że no jak były te upały, one były w słońcu. No jeszcze u mnie jest za dużo słońca. Mam nadzieję, że w, już w przyszłym roku to już tak będzie troszkę lepiej. Tutaj mam ten las, zaraz tam taki strumień płynie. Strumień, ale to nie jest żadna rzeczka, to jest taki strumień melioracyjny, bardziej był tu kiedyś, tu tereny gliniaste, żeby odpływy z pól robić wody. Oj, ten dąb, z którego gałęzie mi tu leciały kiedyś. I zawsze mam jakieś takie obawy o te dęby, bo one tak jak widać te gałęzie mają tutaj, tak jak wiatr wieje, to tutaj... Mm. No, tam widzę, że jedna też taka jest cienka. Lasy państwowe nie wycinają, nic nie robią, nie chcę, nie mają pieniędzy jak to oni. Dobra, i to już jest inny temat. W każdym razie, o, widzę, jak tu mi tu dużo rzeczy porosło, fajnie, cieszę się. Słoneczniczek też. Ten żółty z fioletem bardzo ładnie wygląda. Bardzo mi to się podoba, bo to tak ma być tutaj trochę dziko, zdziczale, bo ja tak lubię, ojej. Dobra, odwracam się w drugą stronę. Ale jaka różnica, bo to jak ładnie tutaj rośnie i te żurawki. Przepiękny mają kolor, a jednak tutaj przy lesie więcej troszkę cienia dostają i pięknie i ładniej wyglądają. Na słońcu są bardziej popalone. Przynajmniej te.
No tutaj córa mi się sama wysiała aksamitka i widzę, że tu całą ścieżkę mm, zajęła. A tutaj jest ogórecznik, który też mi się wysiał z zeszłego roku i już się położył na trawy i nawet tam na hosty. Czasami zostawiam te samosiejki, bo wolę, żeby coś tu rosło, tak jak tu, i robiło cień tym małym, które potrzebują cienia, no bo jak widać ta brzoza jeszcze cienia zbytniego nie daje. Więc zostawiam tutaj takie właśnie y, samosiejki, a później usuwam oczywiście, no ale one znowu się rozsiewają, raz wprowadzone do ogrodu i zostaje. Bo jeszcze chciałam pokazać właśnie z tej strony mojego Charlestona, Greya. Sama jestem, no ten jest nasz największy. Sama jestem ciekawa, jak będzie smakował. Może ktoś jest bardziej umuzykalniony ode mnie. No na moje to, to jest ten dźwięk, który powinien być, no, no ale... A tu jest taki mniejszy i nie wiem, czy on da radę. I tu też. Jak jeszcze dwa tygodnie ma być ciepło. Mm, a tutaj jest melon i on na pewno już jest do zabrania. Chociaż mój mąż stwierdził, że tutaj w ogóle w przyszłym roku to trzeba jakoś inaczej wymyśleć, żeby wiedzieć każdą sadzonkę, jak, y, y, jak ona idzie. Ja już go wezmę, bo on już jest dobry. Melonik. Dobry. Melon. No, pachnie ładnie, bardzo ładnie. On będzie na pewno dobry. Tylko mi zależy na tych arbuzach tu. Tutaj jest ten wielki i tam jest jeszcze z tyłu jakiś. Nie wiem, czy widać tak. Ścieżka niedokończona, czekają kostki, bo oczywiście arbuzy zajęły miejsce. Na razie muszą poczekać. Bo tutaj widać, nie? I ja po prostu wszędzie, gdzie mam puste miejsce, to posadziłam arbuzy. O, i arbuzy to już nawet widzę, że inne rośliny domi- zdominowały. No ale dobra, próbuję stąd wyjść, więc to tak nie jest łatwo. Ech, także czekamy, czekamy. No dobrze, idę wozić tamtą ziemię pod te truskawki. Jakby chociaż jak już przyjechałam, żeby coś zrobić. No bo jutro nie mogę przyjechać. Znaczy nie mogę, no nie mogę, właściwie nie mogę. Mam parę rzeczy do załatwienia. Aksamitka, która mi się sama powysiewała, zostawiam. A tutaj mam samosiejkę hibiskusa. To jest samosiejka. Ja nasionka sobie wyzbierałam w jakiejś tam zimą, gdzieś tam w doniczce wysiewałam i jedna się przyjęła. I tutaj rośnie.
Jestem w szoku. Ciekawe, jak ona sobie zimą poradzi. W ogóle nie wiem, co to za hibiskus, jaka odmiana, ale no, ale jest. No i te moje brzozy tutaj, które mają rosnąć i mają tutaj cień robić troszkę, bo ja chcę mieć taki cienisty, leśny tutaj zakątek. Tu, tą ścieżkę i tak, tak, zresztą jestem przy lesie, to fakt, ale ja takie lubię, nie? Takie, że trzeba się przedzierać. <laughs> No każdy ma inne, jeden lubi polo, zresztą <laughs> jak się na mój ogród popatrzy, to już trzeba się przedzierać. Nie, ja czasami sama mówię, Jezu, jak to wszystko porosło, tu tak rośnie mocno wszystko. Ale fakt, że tu, no ja dwa lata robię, albo już i trzeci, trzeci sezon na pewno teraz. Więc to tak wszystko już jest, nie? Hosty przepiękne i tak niefortunnie posadzona, nie wiem dlaczego z tyłu taka mniejsza, to więc na jesień ją wysadzę w inne miejsce, bo on jej nie było widać. A tu te duże zostawiam z paprociami, z przodu Brunera, właśnie paprocie, tu mam mnóstwo takich samosiejek. No lubię takie klimaty. <laughs> Paulownia jedna. Posadziłam tutaj dlatego, żeby tu właśnie cień robiła już pierwsze co. Pęcherznice. I tu jest następna paulownia. Ja kwitnie. Jezu. Jestem w szoku. Jak się za... Ale jak mnie takie rzeczy. Wow. Wrzesień, który dzisiaj siedemnastego września, paulownia. Kwiatki ma. A ta? A ta będzie pod słońce, to nie będzie też. Ona ma liście takie, o, poszarpane, to jest od gradu, który był w maju. W maju był chyba, czy w czerwcu jakoś był takie gradobicie, więc te liście już zostały, tak samo hosty. Już mają liście podziurawione. No, no to to może akurat ślimaki, nie? Zadziałały, albo opuchlaki inne. Ale paulownia ma kwiaty? No to pod słońce może nie widać, ale z tej strony? No to są kwiaty, muszę iść bliżej zobaczyć. Jaka się zachwycam takimi rzeczami. Nie, ja powiem szczerze, powiem szczerze, że dla mnie ogród to jest po prostu, uwielbiam, nie? Ja sobie nie wyobrażam życia ym, już w bloku, nie? Na przykład. Chociaż nie wiem, jak będzie na starość, no ale ja po prostu jestem umęczona. Ja muszę iść na ogród, ja muszę y, mieć przestrzeń, chodzić na dwór, no nie wiem, no po prostu uwielbiam. I jak takie coś zobaczę, takiego kwiata na drzewie, gdzie u nas to różnie bywa z tą kwitnącą paulownią, zwłaszcza że ona kwitnie wiosną i są mrozy i czasami tych kwiatów w ogóle nie ma przez ileś lat. A tu Może u innych też tak. No ja się bardzo cieszę. Wiem, zaczęłam filmik o aktualizacji arbuzów, a skończyłam na paulowni, bo taki zachwyt, że... No ale skończę już na tych arbuzach chociaż. Niech będzie. Melon jedzie do domu, a te jeszcze zostaną i zostaną zebrane. Mąż przyjeżdża lada moment, nie wiem, w piątek będzie, czy... Bo on też nie zawsze może tu przyjechać, wiadomo, bo jest pra-, w pracy, to a już teraz coraz ciemniej, więc weekendy tu spę-, spędza wtedy. Od rana jesteśmy i robimy. A zaraz będziemy chcieli skończyć w końcu ten pomost. Pomost też nagram. Bo to jest dla mnie pamiątka. Dla mnie pamiątka na przyszłość. Będę sobie potem patrzyła, jak było, co robiliśmy, jak wyglądało. Też jakieś doświadczenie nabywam dzięki temu. No i też mogę us-, może w przyszłości usłyszeć jakieś informacje od innych, którzy też tak podobnie mają, czy mają jakieś rady, czy potrafią coś doradzić. No to jest też takie właśnie, taka społeczność się buduje i uważam, że to jest fajne. To jest taki przekaz, no oni inni nam, my im i to jest fajne, uważam, dwie strony. Jak można, już teraz się listów nie pisze, <laughs> ale tak, taka, taka forma też jest fajna. No. Także pozdrawiam z arbuzów. Nakręcę jeszcze pewnie jakiś pomost, pomost, żeby pokazać, żeby mieć później też w przyszłości jako pamiątkę. No i do usłyszenia. Pozdrawiam. Pa, pa.